This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through. This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through.
Heja ludzie i ludziska! Z tej strony Recek i witam was w kolejnym materiale z serii Małe Co Nieco. Dzisiaj gramy sobie w Ghost Recon Online, a dzisiaj jest ze mną...
Bezi, witam was bardzo serdecznie.
No ja ciebie też witam.
Ja pozdrawiam twoich widzów.
A ja też nawzajem.
<laughs> Widzę, że będzie jakaś nowa mapka.
No może nie taka nowa, gdyż to będzie taka dość zamknięta.
Znaczy...
I myślę, że tutaj lepiej będzie zmienić klasę, gdyż no jest trochę zamkniętych pomieszczeń. I tu się zwiadowca specjalnie nie przyda, więc wybiorę sobie mojego szturmowca. Ja zawsze wam powiem ogólnie, że zawsze lubię grać szturmowcem.
No tak, szturmowiec...
Tak małe, ma małe magazynki, ja jakoś nie przepadam za wielkimi takimi pudłami przyczepionymi do broni. Takie...
Znaczy nie lubisz specjalnie bębenkowych właśnie magazynków.
Tak, ja tak bardziej takie szybkie akcje. Nie zawsze skuteczne, ale zawsze coś.
Mhm. O, to dobra, już wiem, gdzie jesteśmy. Uhu, będzie ciekawie, więc.
Okej. Mam tylko nadzieję, że... Okej. Wszystko się ładnie nagrywa. Nie no, może tak powiedzmy parę, parę słów odnośnie samej gry.
Oj tak.
Nie no.
Gra to jest darmowa wersja free to play z ciekawymi mikropłatnościami, które jedyne na czym polegają, że ilość, zależnie od ilości punktów, jakie zdobędziemy, tym więcej będziemy mogli kupić sobie w shopie Ubisoftu, czyli nowe bronie, kamizelki kuloodporne, czy też inne akcesoria niezbędne w trakcie rozgrywki.
No nie, czyli właściwie taki standardowy free to play. Jak wcześniej chcesz coś zdobyć, to musisz zapłacić, a tak to musisz czekać. Ale z drugiej strony bardzo mi się spodobał taki system, który polega na tym, że jak kupisz jakąś broń, to masz ją po prostu na stałe. I niestety ktoś mnie tutaj potraktował systemem hit, dostępnym dla szturmowca, który zresztą ja też mam, zamontowany. Ale spokojnie, póki co jest, to jest jeszcze rozgrzewka.
Tak, od mostu ci od razu mówię, że snajper stoi. Po prawej.
Aha, to się tym zaraz będziemy przejmować. O, właśnie teraz. Już się zaczyna właściwa gra.
Dobra, ja idę tutaj na prawo, a ty chyba na lewo poszłeś.
Tak, poszedłem na lewo. Nie no.
No, ty zawsze idziesz na lewo.
Tak.
Ja jest, jestem prawicowy.
Tak, a ja jestem lewakiem.
Ja jestem sprawiedliwy i prawy. <laughs>
Nie no, ja paradoksalnie mam prawicowe poglądy, ale to nie ta seria, jeśli chodzi o mój kanał, moje kwestie i...
I o... Aj, Holender! Było blisko. Ale dobra, jeśli chodzi o sam styl graficzny, no mnie się ogólnie bardzo podoba, no. Fakt, grafika, no, nie jest jakaś szczególnie dobra.
Znaczy jak na free to play to jest całkiem w porządku.
No jak na free to play właśnie, bo tutaj też trzeba pomyśleć o graczach, którzy mają słabsze komputery.
Mm. I gdzie niekiedy...
Jak na przykład...
Kurczę.
Co, cię cisną tam jakoś?
Tak, tak, chyba ty mi pomogłeś.
No, ja tu w ogóle jestem... Poszedłem w ogóle teraz całkowicie na prawo. Nie powiem wam, że w przeciwieństwie do tych wszystkich innych gier i... Oho, tam kogoś zauważyłem. I tam jest specjalista z tarczą. I... Aj! Nie zdążyłem rzucić granata. No niestety.
O. A jeszcze tak, jak mówiłeś, że ten jest free to play, słabsza grafika, żeby każdy komputer nie zależy swojej konf-, nie, no właśnie, nie zależy od konfiguracji.
Mógł to pociągnąć.
O, idę za tobą. sto czterdzieści pięć na sto czterdzieści pięć życia, jeszcze.
Na razie. A za jakieś trzydzieści sekund to się może zmienić, czy nawet dziesięć.
Trzy. Dobra, ja tutaj idę od tej strony, zobaczymy.
Ogólnie gra bardzo stawia na taktykę. Nie ma tutaj czegoś takiego, że leci się cały czas do przodu i zdejmuje się każdego po kolei. To nie jest takie Call of Duty. Tu się bardzo liczy właśnie współpraca między graczami. A podrzućmy granat, co się będziemy.
Co będziemy się opierdalać.
E, ale proszę bardzo uważać na język, tu też młodsi widzowie to oglądają.
<laughs> Oni lepiej gadają ode mnie. Oni mogliby mnie uczyć przeklinania już.
Nie, ale ja zawsze mimo wszystko wolę zachować te zasady netykiety, kultury osobistej.
Etykiety?
Netykiety. N na początku.
Etykiety. A myślałem, że etykietki. <laughs>
Tak, takie ubranie, taka etykietka zawsze wkurza wszystkich. O.
Siemanko.
Tak, dużo Polaków właśnie teraz ostatnio gra.
Aha, to tutaj jest.
Dzięki pewnemu bardzo znanemu youtuberowi.
Jojo. I Stone Alone.
Metal Alone i Yolo.
<laughs> No. Ale Dallas.
Których oczywiście pozdrawiamy. Nie żebym coś miał do nich, ani coś.
No.
Dobra, wyłączę to, bo to nic nie daje.
No, twoja taktyka działała. Wywaliłem magazyny na kolesia prosto w dupę mu praktycznie. <laughs>
Aha.
Ja podeszłem, on nie zauważył, ja do niego podeszłem z tyłu i zanim go zwróciłem na niego uwagę, to wywaliłem magazynek i to.
Aj.
I było śmiesznie praktycznie.
Dobra, ale widzę, że tu się już powoli runda kończy.
Widać, weszliśmy na sam koniec.
Nie, weszliśmy na sam początek. Tylko po prostu rywale nas tak przycisnęli, a poza tym jest tu tylko jeden punkt kontrolny.
Hmm.
Gdyż są tutaj różne mapki, których swoją drogą jest no, dość mało jak na właśnie takiego free-to-playa. Słyszałem o grach, które są, które posiadają no bogatszą zawartość, jeśli chodzi o mapy.
Ha, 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 ha. Kto jest ostatni? Nie, nie, nie.
Nie ciesz się, jesteś przedostatni.
No właśnie, ale przed tobą. No.
Bo nie nagrywałem!
<laughs>
To w, przy okazji miałem więcej F P S-ów.
Aha. Teraz czekamy trzynaście sekund, komandorze Recek.
No oczywiście, pułkowniku Bezi.
<laughs> Komandor pułkownik.
Kit z tym, że dwie rangi nie mają ze sobą nic wspólnego.
Taki...
Gdyż komandor jest od no, jednostek morskich, a pułkownik od lądowych.
<laughs> Właśnie. Ale, oba... ale patrz, tutaj są...
Fuck the logic!
Ale tutaj mamy podwodne, czy co to to nie jest, no więc jest i ląd, i woda, więc może i pułkownik, generał i wszystko.
Okej. Okay. Mi się coś z dźwiękiem coś psuje. Mam nadzieję, że nie będzie tak wy... szczególnie słychać na nagraniu.
Nie powinno.
Dobra, spróbuj może jakimś granaciwem jakiś albo coś. Powoli, spokojnie, taktycznie. I tu raczej nic nie zdziałam. Wyłączę... Aj. Ale co tam? Przynajmniej moi widzowie będą mogli się pośmiać z tego, że jak ja bardzo lamię.
Co ty nie szkoda, że nie widziałeś, jak mnie od Call of Duty, jak grałem. Faktycznie jestem amatorem w F P S-ach i jak i T P S tej wersji strzelaninki, jakie tu nam oferują.
No ja też jakoś szczególnie dobry nie jestem, ale mimo wszystko próbuję jakoś podwyższać swojego skilla. Ja czasem się trafi tam jakiś dzień, że idzie mi lepiej.
No, ja tak.
Jak, jakoś coś, że na, jednego, ja na jeden zgon mam dwóch zabitych.
No,
Ale to już naprawdę wtedy święto narodowe albo coś.
no, no to, to, to tak.
Dobra. Nikt nie podchodzi od tyłu, ani nic. Widzę, że tam ktoś z boku się wyrywa i... O, holender, jasny! Tak, zgadłeś, plecy.
Plecy. Mhm. Dobrze, że zgadłem. <laughs>
Dobrze, że tylko plecy. A nie coś innego, żeby ucierpiało.
No. O, gdzie ja wlazłem? A, od tej strony. Dobra.
Dobra, pora zagrać nieco inaczej. Pora na taktyczny wślizg, pora na taktyczną ścianę, pora na taktyczną ucieczkę od granatu. I równie taktyczne zlokalizowanie przeciwnika.
Więc mamy bardzo taktyczny team.
Uuu! No, zabiłem, w końcu.
Ej, fajnie teraz. Ja kampię sobie z jednej strony mostu, koleś z drugiej strony kampi. To pierwszy głupi wyjdzie.
No, jakbyś grał snajperem, to by to nawet miał sens, wam powiem. Sobie powiem. Taki pojedynek snajperski, który zawsze budzi jakieś emocje. Większe. Bo tak jak dwóch szturmowców, to oni tak niekoniecznie.
Znaczy ja, znaczy ja mam spec. To wie... A, nie mam granatów, kurna.
A, to ja spadłem. Dobra. Skorzystajmy może z hita. Może mi to coś da. I wow, w ogóle przejęliśmy punkt. No, teraz trzeba będzie się postarać i wykorzystać to, że właśnie mamy przejęty punkt, wygrać tą rundę. Wtedy będzie jeszcze nawet szansa na zwycięstwo. Ale...
O, ktoś mnie załatwił od tyłu.
E, granatem.
Ej, nie, pokazało, pokazało mi, że ten, kto mnie załatwił, był akurat po drugiej stronie, ale nie wiem jakim cudem, ale spoko. Spoko jest. Spoko, Orinoco.
No, nie powiedziałbym, że spoko, gdyż zaraz możemy równie dobrze ten punkt stracić, zatem trzeba się sprężyć i cisnąć do przodu, spróbować jakoś wygrać.
No to cisnę za tobą.
E, jak ze mną? Ale dobra, nieważne, nie mam pytań.
No.
Dobra, hop, hop, hop.
<laughs> Nie o takie coś mi chodziło. <laughs> To jest to, co myślałem, że ty myślałeś, że ja myślałem, że ja powiedziałem.
Aha, a ja myślałem, że ty myślałeś, że ja powiedziałem, że ty powiedziałeś, że... Dobra, nie będę kręcił głupot, bo i tak to mi nie chodzi.
<laughs>
Zresztą jak wszystko inne. Okej. Prezent dla przeciwników.
Jakoś
O, zabiłem. Dobra, może teraz w tę stronę pójdę. Chowamy się. Nie wiem, ogólnie bardzo fajnie działa ten system tutaj osłon. Ale samo przycel- przycelowanie, gdyż ten celownik to ma taką wyjątkową cechę, że nie pokazuje, że punkt, gdzie pójdzie nasz akurat pocisk, to jest ta środkowa kropka na celowniku, tylko ci pokazuje też pewien obszar, jaki pójdzie. Czyli nie trafi to dokładnie tam, gdzie powinno, tylko że...
mniej więcej, mniej więcej.
O, odzyskaliśmy punkt, jedna dobra wiadomość.
No. Lubię to.
I ktoś mnie bezczelnie zaszedł do tyłu. Zrobił mi męską asekurację.
<laughs> Skąd cyrkulację. Boję się myśleć, jaka będzie damska.
Ja z damskiej to bym chętnie skorzystał.
Jezu. <laughs> To nie wątpię. To nie wątpię.
Nie no. Tu niby taka beka taką... O, widzę cię, widzę cię, witaj, jestem za tobą dokładnie.
A, a jest.
I na szczęście nie robi ci męskiej asekuracji.
Jest. <laughs> Weź, bez, bez jaj.
Tak, ja w ogóle jestem obleśny, wredny.
No, wreszcie kogoś załatwiłem.
Okej. O! Który to już mój frag? Trzeci! I swoją drogą powiem ci, że nawet dobrze mi w tej rundzie idzie. I skorzystam chętnie z... A, to nie twój cover. A, szkoda.
No, szkoda, szkoda.
Dobra, jeszcze dziesięć sekund. A dobra, granacik nam do widzenia. Ops! Żeby tylko się udało. Aj, przerzuciłem.
Oj.
O, top trzy teraz.
Razem wys... Teraz jesteś top trzy. Okej.
A to my wygraliśmy pierwszą rundę? Kurde no!
No, runda druga.
Nie, ja nie myślę po prostu. Ja nie myślę.
Runda druga wygrana, czyli jest bardzo dobrze, ja lamię, Recek tutaj prowadzi, w końcu jest dowódcą. Dlatego, żeby
Strasznie nieudolnym dowódcą. Pułkowniku.
czystej grzeczności nie zaprzeczę. <laughs>
<laughs> To ci wyszło. Muszę przyznać.
No, starałem się. Jestem mistrzem sucharków.
Tak, taki żarcik.
Tak, to też.
Żarcik kosmonaucik.
Tak, ostatnia. Jest moimi sucharkami można wykarmić całą Afrykę.
U Afryki.
<laughs> Całą.
Cało, jeszcze, jeszcze, jeszcze się zostanie.
Że cała Afryka. No, gites majonez.
W ogóle my tu się śmiejemy, a ja tymczasem powinienem o grze opowiadać, co mi się podoba, co nie?
A co tu się podoba? Napierdzielamy ich i tyle. <laughs> A czyli nas.
Taka taktyczna napierdzielanka, po prostu.
Na razie tutaj, o, o, tutaj jest, po mojej, o, dwóch jest po lewej na moście.
Aha.
Staram się,
Dobra. Okej, ktoś przy tunelu jest, widzę główkę akurat. Oj, holender, jasny. Dobra, podrzucę mu granat, co się będę. Ja się nie będę szczypał. Chyba został już zdjęty. Dobra.
dwóch jest po lewej stronie mostu.
Okej, widzę, a ja już granatów nie mam. Ale co tam?
I zabił mnie jak...
Teraz ja zrobię męską asekurację. Zemszczę się.
<laughs> Boże, ten pedałem.
Oj tam, oj tam.
Zrobisz to na pieska. Idziemy.
Nie żeby coś, ja jest...
Strategia. Czyli walk...
Ja tam... Lubię tam... Nieco inne klimaty.
Już chodzę od tyłu. <laughs> Bardziej gorąco.
Okej, ja tu przyhaczyłem jednego, teraz czekam aż się... Aj, Holender!
Tutaj jest zaraz, tutaj po lewej.
Okej. Tu kolejny.
Patrzę tylko tak, chciałem powiedzieć.
Okej. Dobra, pistolet. Koniec. Co, może asysta jakaś chociaż? Czy nic mi nie wpadło? Aż tak dla mnie, że po prostu...
Kurka, ten Ma Madej siedemdziesiąt osiem. Madej. Jak może się nazywać Madej? Może Mayday?
A no można.
May... I to by dał Mayday sześć tysięcy...
Ty mi lepiej powiedz, jak się można nazywać Recek. Okej, tu koleś ładnie obrywa z hita.
Nie wiem, no może Placek.
I dobijamy.
Ra...
Aj.
Jak można się nazywać Recek? Normalnie, jak każdy placek.
Say what? Racek?
<laughs> Racek placek.
Czy powiedziałeś na mnie Racek?
Racek lubi placek. <laughs>
<laughs> A najbardziej czekoladowy i... O, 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 o! Aj, cholera, asysta!
Jezu, ale lamie, ale lamie.
Ej, nie, w ogóle fenomen, jeszcze nie zginąłem.
No, to, to ja jestem mistrzem padania.
Następny twój zgon stwierdzę.
<laughs> Zgon stwierdzisz?
Aha. O, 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 pięknie!
Mhm.
Tylko... O, o. Aj, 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 aj! W końcu padłem.
Oj, snajper.
Już poczujesz się lepiej.
Oj, no. Już mi lepiej.
Nie no, ale powiem ci, że teraz sobie nie najgorzej radzisz.
<laughs> Zemsta jest słodka.
Nie no, ja prawdopodobnie będę grał jeszcze może parę rundek w Ghost Recona. Gdyż mi się gra naprawdę spodobała. Taka miła odskocznia od tych wszystkich Rambo-podobnych shooterów. Gdzie praktycznie taktyki nul. Dobra, mam ponownie granaty. Hopsik! I czekam na rezultaty.
No właśnie ty.
O! Poszło!
Krix. Kriksnął mnie. Na trzydzieści parę sekund przed końcem gry. <laughs> Prosto w ryj. A właśnie to jest tak, jak już mówimy coś o grze. Dobra, że kończymy fab fab i inne pedalenie, etykietki, kioski.
Aha. <laughs> Pedałowanie. <laughs> Nie, kioski były przy poprzednim failowym nagraniu.
Te, te. Tak, ale to jest takie już jak o samej grze, to tak jest ciekawe, że jak snajper czy ktokolwiek uderzy,
Mhm. Uważaj, plecy, plecy, plecy! Plecy będą robić, plecy.
tutaj jest jeden.
Dobra, widzę.
O, tam się chowa, chowa się drań jeden. Że na przykład jest pokazane, gdzie snajper uderzył, czy ktokolwiek się dostało.
No to też jest fajne.
Mniej więcej, to jest akurat taka anatomika postawiona, bardzo ładnie.
Przyznam ci, że to też właśnie bardzo taki ciekawy element. Bardzo fajny, mi się to też podoba. W ogóle, wow, już siedemnaście minut to nagrywamy, osiemnaście, poprawka. Dobra, dziesięć sekund.
Nie no, ogólnie mogę tak krótko na temat powiedzieć, że gra jest do pogrania.
Jest grywalna po prostu.
Nie.
Gram...
O, pierwsze zwycięstwo w ogóle dostałem. trzy do trzech.
O, jestem za tobą. <laughs> Pierwszy raz jestem pierwszy.
Wow, ale przewaga jaka!
No, ale co tam, detale, detale.
Przynajmniej wygraliśmy jako drużyna.
No dokładnie. Flawless Victory. Fatality. <laughs>
No nie no, zatem myślę, że już można powoli kończyć ten materiał, w którym praktycznie i tak nic, niewiele powiedzieliśmy.
To może teraz coś powiemy ciekawego.
No.
Że bardzo fajnie się grało.
Tak, bardzo przyjemnie. Posz, poszły takie dość ciekawe teksty, których normalnie bym nie powiedział.
<laughs> To będzie miało...
Ale swoją drogą to jak naprawdę jakaś taka magia takich wspólnych nagrań, że mówi się coś, co, czego by się normalnie nie powiedziało.
Oj. No, no właśnie.
Okej. O, znowu kolejny serwer znalazło.
No to może mi jeszcze pokazuje, że jeszcze parę minut do, do... Zrobimy tak, trzydziestominutowy. O właśnie, trzydziestominutowy.
Ohoho. To ile ja to będę miał renderingu?
Mi pokazuje...
I potem wrzucania uploadu?
U mnie to...
Ale co tam, przeżyję.
U mnie tak. Renderingu to będzie najwyżej też pół godziny, a uploading będzie trwał dłużej już.
Chyba u ciebie.
Znaczy u mnie długo wysyła się, ale krótko zapisuje.
Aha.
Bardzo szybko. Mogę robić paru godzin, ale... O, metro będzie teraz.
Tak. I tu w ogóle dużo zwiadowców jest.
Lubię to. Tutaj jest...
A dobra, też będę zwiadowcą. Ogólnie tak na początku gry, jak zaczynałem w to grać, to no naprawdę świetnie mi zwiadowcą szło. Tu po prostu head za headem, le... Po prostu... Każda gra po prostu szła no idealnie po prostu. I ile razy powiedziałem po prostu, liczyłeś może?
No. <laughs> Akurat nie.